Witam Was bardzo serdecznie. Jeśli macie problemy z ogórkami albo zastanawiacie się, czy ogórek to dobra roślina na balkon lub taras, to jest to film dla Was. Dziś 5 rad na dobre ogórki. W zasadzie to będzie więcej niż 5, ale mam nadzieję, że nie obrazicie się na mnie za nadmiar. Zwykle sadzę tylko dwie rośliny na czteroosobową rodzinę i to w zupełności mi wystarcza do bieżącego spożycia, bo ogórki w sprzyjających warunkach rosną szybko i plonują obficie, także wystarcza dla rodziny i jeszcze dostanie się sąsiadom. Ok, to zacznijmy od początku, czyli od podłoża. Ogórek ma dość duże wymagania, bo tak jak większość warzyw produkuje cały czas, więc należy dać mu bogate podłoże z próchnicą i kompost z obornikiem najlepiej, albo jakiś inny bogaty kompost. Jeśli ogórek ma rosnąć w pojemniku, to potrzebuje naprawdę dużego pojemnika. Moje rosną w pojemnikach 40-litrowych, ale doniczka przynajmniej 30 cm średnicy i przynajmniej 30 cm głębokości. To takie minimum. Punkt drugi. Ogórki w większości składają się z wody, więc rośliny muszą być podlewane regularnie. One lubią wilgoć i nie mogą przesychać za mocno. Jeśli jest gorąco, to powinny być podlewane codziennie. Ogórki lubią ciepło, ale w szklarni stawiam je zwykle tuż przy samym wejściu, bo tam jest trochę lepsza wentylacja i trochę niższa temperatura. Na gruncie wybierz miejsce raczej słoneczne, chociaż one tolerują też troszkę cienia, szczególnie kiedy ten cień jest w naprawdę gorącą część dnia. Rodzajów ogórków jest całe mnóstwo i każdy musi wybrać to, co mu pasuje najbardziej. Ja przetestowałam dużo różnych i u mnie najlepiej w szklarni sprawdzają się ogórki wężowe. Mają tę zaletę, że produkują obficie i nadają się świetnie na sałatki, nigdy nie są gorzkie, przynajmniej z mojego doświadczenia, nie zdarzyło mi się, a mam je od lat. Natomiast ogórki takie gruntowe lepiej nadają się do fermentowania, czyli jeśli chcecie małosolne albo kiszone, to zdecydowanie te małe gruntowe. Jeśli masz taką możliwość, to staraj się wybierać odmiany odporne na choroby, bo ogórki mają niestety tendencję do łapania chorób grzybowych i to potrafi bardzo szybko niszczyć całe rośliny.
Także jeśli stoisz w sklepie i zastanawiasz się nad odmianą, to zdecydowanie weź tą, która jest odporna na choroby grzybowe. A jak już jesteśmy przy chorobach, to niestety na ogórki lubią napadać przędziorki, szczególnie pod szkłem. Są biologiczne metody zwalczania przędziorków, które polecam Wam, bo moim zdaniem to bardzo ładnie działa i niczym się nie pryska tych ogórków, które chcecie sami jeść w sałatce. Myślę, że ogórek w ciepłym i trochę osłoniętym miejscu sprawdziłby się na balkonie, tylko niestety trzeba go podlewać codziennie. Na koniec pokażę Wam trochę dziwną historię ogórkową, bo kiedyś chciałam sprawdzić jakość nasion, po prostu chciałam sprawdzić wcześniej w sezonie, czy stare nasiona mi wykiełkują. No i niektóre z tych starych nasion wykiełkowały, ale niestety było to pod koniec marca, więc było zdecydowanie za wcześnie, żeby wysadzić je gdzieś do szklarni czy do gruntu. No i skończyło się na tym, że ten ogórek sobie rósł, a ponieważ ogórki rosną szybko, to zaczął owocować w domu. Wężowe ogórki z reguły są samozapylające, więc nie potrzebują żadnych owadów i ten ogórek normalnie sobie owocował. Generalnie ogórki nie bardzo lubią przesadzanie, staram się je wysiewać do donicy w szklarni, ale jeśli wysiewam w domu, to nie wynoszę ich do szklarni przed drugą połową maja, bo ogórki są bardzo wrażliwe na chłód. I na koniec jeszcze jedna rada. Ja swoje ogórki prowadzę w górę na jeden pęd i skracam pędy boczne. Pozwalam im rosnąć w górę, aż dochodzą do dachu szklarni. A co robię potem, to zostawimy na inny odcinek, bo ten odcinek robi się już długaśny. A tymczasem żegnam się z Wami, życząc Wam klęski urodzaju ogórków. Obyście mieli ich tak dużo, żeby zabrakło Wam sąsiadów do obdzielania.